Nie wiesz.
Andrzej tu siedzi. Tu różne gadżety. I mamy kilka napędów. J P X, Snap, Monster, Monster, Thor sto dziewięćdziesiąt, Monster, Monster, Monster z E F I i Monster. Na koniec Thor sto trzydzieści. Uprzęże do swobodnego latania. A tu skrzydła. Dużo skrzydeł mamy na miejscu. Bardzo dużo. Więcej kasków. Jeszcze więcej skrzydeł. Pokrowce na śmigła. Kontenery na zapas. Wszystko mamy. A tu jeszcze